Siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Jedziemy właśnie na Nekro. Siema widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Naprawdę dzisiaj oglądajcie do końca, będzie się działo. Jestem nam, wam naprawdę wdzięczny mega za tą aktywność. Nie spodziewałem się, że tylko w czterech filmach wbijemy tyś- tysiąc subów. Miłego oglądania. Co to za roboty, drogo? What the fuck?
A ja to malary. Nagrywają tu chłopaki.
Hong Seng-yong! Squid Game! Squid Game! Hong Seng-yong!
Oh my God, I knew that was you. Hong Seng Yong. Hong Seng Yo, Squid Game. From the Squid Game. You was in the Squid Game, Hong Seng Yong.
Yy, chłopcze, łap za łopatę.
Weź po tą konewkę idź, bo mnie popierdolisz.
On je bułkę na nekro.
Nie widzowie, patrzcie to.
Która zasada? Któ która zasada?
Zobaczcie to. Patrz, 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 patrz. Widzowie, to jest bułka z kurczakiem, a więc obszedłem zasady!
Czyli to, czyli to jest chicken.
Wiesz, że Tymon to zobaczy. Wiesz, że będziesz miał bana.
Czyli to, czyli to jest McChicken.
Wiesz, że obszedłem zasady.
Nogawki muszę podciągnąć.
Dobra, widzowie, pierwszy przejazd dzisiejszego dnia.
Ogólnie widzowie, linia działa spoko, ale jest serio miękko po tym deszczu. Jest mało prędkości. Dobra, widzowie, trening.
Tyle
O nie.
My shit really, she real. I'm on the mic, it's a thriller. Walk on the coke, me Kemba. I might kill that shit. I might real that shit. I work
Dobra widzowie, teraz ja prowadzę traina.
Teraz ja gonię Krzysia.
Lecimy.
I might kill that shit, yeah. I'm in a roll like Rick, yeah. Hop out a brand new whip, yeah. Told my shooter like this, yeah. Call her shorty, she wet, yeah. Diamonds on me, throw a fit, yeah. I want for that bitch, yeah. I don't know what you thought. Oh, I went ghost. Hopping on my roads, yeah. Bad bitch on my phone. Running up, I keep it low. Getting money, bro, this shit never told. These niggas so mad, I'ma go. That money come fast like a hoe. But I cannot phone no basic hoe. I tell the shorty
Dobra, poproszę śmigiełko.
listen up. Hop on the coupe, I race it up. Bad little bitch in the car.
Okej, robię trójkę. Pierwszą dzisiaj.
On me, that's on you, like that's on me. Tell her pull up to the villa. My shit really, she real. I'm on the mic, it's a thriller.
Zbieraj!
Walk on the coke, me Kemba.
Kiedy ja się tego nauczyłem? Pojadę. Jeszcze jedna trójka. Okej.
My shit really, she real. I'm on the mic, it's a dollar. Walk on the coke, me Kimba.
Oj!
I might kill that shit, I might real shit.
Oj!
Now I it's my
Jest! Dobra, popisowa sztuczka. Okej. Raz! Jest! Dawaj! Raz, dwa! Jest! Pierwszy w życiu?
Tak. Co jest?
Dave! Dave przyjechał! Dave przyjechał!
Jezu, co jest?
Mieszko. Okej.
Okay. Patrz, idzie Dave.
Weź ogarnij, weź rower ogarnij.
Będziesz mógł się oglądać z trzeciej osoby.
To weź zrób double tracka, żeby udowodnić.
Ała! Widzowie, wbijajcie na ten odcinek, który wam się wyświetla tutaj w karcie w prawym górnym rogu. Prawda? Siadaj, mała.
Okej.
Jedź. Ale pięć na godzinę musi być.
To widać mnie na kamerze?
No jak się... Dobra, spróbujmy nie wjechać w matkę z dzieckiem.
I wanna break up. I'm sorry. But love just isn't enough.
Żebyśmy nie...
I wanna break up. Ej, jak ja robiłem barę na Lapomie, to siodełka nie złapałem.
Jajaj, G G.
Ej, to jest, to jest chyba reakcja silnika, jak kręciłem flipbara.
Ojaj, będzie okej.
Dawaj, dawaj, o nie, nie, nie! Oj, Jesus.
Ojaj, ojajajaj.
Oczywiście bez rowera, w słuchaweczkach.
Mogę autograf? Mogę ci napluć na kask.
A.
Ja właśnie przed chwilą mówiłem do Tymona, że jak będzie miał takie słabe wymówki, że inwestuje w mój kanał, ale nie przyjeżdża na rower, widzowie.
Tak go piecze dupka, takie masz wyświetlenia.
Skacz, skacz, skacz.
I Tymon, ja wiem, że ty teraz siedzisz przed tym komputerem, ja wiem, że ty to oglądasz.
Tym komputerem.
No, my wiemy, że ty teraz to oglądasz przed, przed tą Nokią.
On siedzi i tak. Jakim cudem tak Grzesio ma takie wyświetlenia?
Kontrola lotów! Poz- pozwalam na lądowanie! Pozwalam na lądowanie! Siema widzowie, witam was kolejnego dnia.
Ja wylądowałem jak na beton.
Kontynuujemy vloga. Widzowie, dzisiaj zabraliśmy Mateusza ze sobą. Co powiesz o Necro, jak jesteś tutaj pierwszy raz?
Jest super. Idealnie pod kulę.
Jest śmigiełko! Uhu. Uhu.
Cyk. Ło. Pyk, poprawa. O kurde. O kurde, ale manual. O.
Yeah. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
I'm on the edge, aiming right in my
Kamikadze.
Oj, oj, oj.
mind. Running up, niggas better think twice.
No, pe no pewnie tak.
To jest jak ten taki cool minionek na, na zdjęciu.
<laughs> Co to jest, kurde?
To się opiera o ścianę.
To jest straż miejska czy...
Nazwy piska.
Aha, bo tu nie działa... Jedź, bo nas puszczają, bro. Nadzór ruchu komunikacji miejskiej. On coś przy... Ty, on donosił przez radio, bro! Co za Edonos!
Z zapasikiem.
Zazna... Zaznaczmy, że nie było Tymona Siedlika dzisiaj.
Zaznaczmy, że nie było Tymona S, nie będę wymawiał jego nazwiska, bo jest to...
O właśnie, sorry za przekleństwo.
No właśnie, wytnij to po prostu.
No, ja to tak zrobię, że taką cenzurę.
E... Dobra, vlogu. Chyba znacie już całą historię z dzisiejszego dnia. Miłego oglądania. Elo!
They must have thought I died. You can see the pain in my eyes.